To na pewno było, dużo mnie też kosztowało stresu, bo dzisiejsza prasa, dzisiejszy poziom dziennikarstwa, który sprowadza się do tego, czy ktoś sobie zrobił nowe piersi, czy ktoś chodzi z tamtym, czy nie tamtym. Liczyłam na to, że zostanę rozszarpana, ja jak zwykle zresztą. Natomiast pięknie i za to bardzo dziękuję, że mogłam w ogóle się tak trochę odstawić, nie? I ja miałam też ogromną radość, że mogę przez moment być kimś innym. No i fajnie to wyszło, fajnie, ale stwierdziłam, że pora już na nową postać. Pora na taką postać, którą ukochałam sobie w dzieciństwie. Potem z wiadomych względów moja miłość się skończyła. Natomiast pomyślałam sobie o takiej piosence, żeby oczywiście publiczność zaśpiewała. I tam jest taki fragment i tak bardzo liczę na to, że ludzie to złapią i zaśpiewają to dla mnie tak na koniec, że jak to się uda, to chciałabym, żeby każdy człowiek, który jest na tej hali, wiedział, że ja w tym momencie przeżywam totalne szczęście, że to jest to, co ja chciałam przeżyć i jako mała dziewczynka śpiewając tą piosenkę, i jako dobiegająca pięćdziesiątki pani Agnieszka Chylińska. Nie? I jak to się dzisiaj wydarzy, to zapewniam Państwa, proszę Państwa, że nawet i łza jakaś tam menopauzalna się może pojawić. Ale to nie będzie histeria, to będzie, myślę, czyste wzruszenie. Bo ja się po prostu przy Was wzruszam. No.